Witam wszystkich w dziesiątym jubileuszowym odcinku Ciekawostek Historycznych. Postanowiłem zrobić, jak wspomniałem, taki odcinek techniczny, specjalny, ale nie, jeden temat tak mnie zaintrygował, że, po, że zrobię inaczej. Dzisiaj będzie normalny odcinek historyczny, a ten techniczny przejdzie na później. Otóż w zasadzie ten odcinek będzie też troszkę specjalny, gdyż wybierzemy się śladami kultowego polskiego filmu Prawo i Pięść, który w większości był nagrywany właśnie tu w Toruniu i to na Nowym Rynku. Będzie to opowieść bardziej historyczna niż filmowa, czyli nie skupimy się na scenach filmowych aż tak mocno, a na opisaniu miejsc, które były pokazane na filmie, ale opisaniu tych miejsc oczywiście od strony historycznej, przynajmniej tak w dwóch słowach. Dodam, że pomysł wyruszenia śladami Prawa i Pięści nie jest nowatorski, pewnie to robiło wielu youtuberów, robi to też Kamil Image, ale raczej to było od strony filmowej, a my zajmiemy się tą stroną historyczną. Film powstał mniej więcej w latach sześćdziesiątych, chyba sześćdziesiąty czwarty rok, o ile dobrze pamiętam. W roli głównej jest niezapomnianym Gustawem Holoubkiem, między innymi Maklakiewiczem i jeszcze paroma innymi gwiazdami. Był reżyserowany przez Jerzego Hoffmana, którego znamy z Potopu. I za plener wybrano właśnie Nowe Miasto, nowy rynek w Toruniu. Właśnie a propos konwencji, nie chcę zrobić w ten sposób, że nagrywam scenę filmu i pokazuję miejsce, które tutaj się rozgrywało, gdzie to, gdzie to było nagrywane konkretnie, gdyż scena i scena to niestety jest znowu wrzucanie scen z filmu, a więc prawa autorskie, kombinacje prawne. Ja nie chcę, żeby YouTube mi ten film, ten odcinek zlikwidował, więc po prostu zrobię inaczej. Nagram cały film od strony historycznej, pokażę te miejsca, które występowały w filmie. Film podlinkuję sobie, spokojnie obejrzycie. Film opowiada o byłym więźniu między innymi Auschwitz, o nazwisku takim niemiecko brzmiącym Koenig, którego gra właśnie Gustaw Holoubek, który spóźnił się na pociąg, w związku z tym dostał się do grupy werbunkowej do pracy. Była to grupa, która miała zabezpieczać mienie w byłym w dawnym poniemieckim już opuszczonym miasteczku, a w rzeczywistości okazała się grupą szabrowników. I Koenig przypadkowo, zupełnie świadomie tej szajki dołączył. I w trakcie filmu, w trakcie rozwoju już akcji zrozumiał, że stoi przed wyborem, czy dołączyć do szajki i przymknąć oko na bezprawie, czyli kradzież, czy zgodnie z własnym sumieniem stanąć naprzeciw nim, nich, jak w westernie właśnie jeden przeciwko wszystkim, ryzykując życie. Film ten nazywany jest też pierwszy, Prawo i Pięść to film, który jest nazywany pierwszym polskim westernem, właściwie easternem, gdyż żyjemy na wschodzie. I wprawdzie nie ma tu wielu jakichś efektownych strzelanin czy bójek, jest to po prostu rozgrywka psychologiczna, niosąca wartości ponadczasowe. Film naprawdę warty obejrzenia, mimo że nakręcony kilkadziesiąt lat temu w starym stylu, już dzisiaj zupełnie nieefektownym, ale wartości, które niesie cała psychologia filmu, pozostają ponadczasowe. Kultowa jest również piosenka Niezapomniany Nim wstanie świt do słów Agnieszki Osieckiej, skomponowana przez Krzysztofa Komedę, a wyśpiewana przez niezapomnianego Edmunda Fettinga, którego głos w tej balladzie no brzmi po prostu bosko. Musicie koniecznie posłuchać, ale to mówię, podlinkuję razem z filmem.
I przechodzimy do rzeczy. Już tym razem nagrywam Toruń bez swojej facjaty. Jest rok dwa tysiące ósmy. Przyjeżdża Jerzy Hoffman, reżyser, do Torunia przyjeżdża oczywiście. Wdowa po Gustawie Holoubku, czyli głównym bohaterze tego filmu Prawo i Pięść. I w towarzystwie Michała Zalewskiego, prezydenta miasta Torunia, odsłaniają tą pamiątkową tablicę na cześć właśnie powstania tutaj filmu kultowego polskiego esternu Prawo i Pięść.
Po prawej stronie na rogu widzimy najstarszy lokal gastronomiczny w mieście – Gospoda pod Modrym Fartuchem.
To jest ta tablica. Tu właśnie padła mała podpowiedź, bo jeździ taki turystyczny samochód, opowiada o Toruniu. Ja zaraz też o tym będę mówił. Tablicę już widzieliśmy. I teraz ten wózek właśnie. Symbol filmu to wózek przesiedleńców, którzy szukali swojego miejsca w nowej powojennej Polsce, gdzie ładowali swój dobytek i wędrowali z miasta do miasta. Ten wózek stał się symbolem filmu i stanął właśnie tutaj na tym nowym rynku przy tej tablicy. I wraz z tablicą jest symbolem powstania w Toruniu na nowym rynku kultowego polskiego filmu Prawo i Pięść. Tak przejedziemy właśnie. Tu macie dokładnie, kto występował. O, Wiesiek Gołas, zapomniałem. Jak mogłem. Rok sześćdziesiąty czwarty, zgadza się. Tak na szybko przypomniałem sobie, plotka głosi, że ten wózek jest oryginalnym wózkiem z filmu. Troszkę już unieruchomionym, ale kto wie, może to jest faktycznie, jak to mówią, na faktach autentycznych. I zaczynamy już konkretnie. Głównym miejscem planu filmowego był Nowy Rynek. Ten słup faktycznie występuje, była też jeszcze fontanna, której nie ma. I teraz w dwóch, trzech słowach o Nowym Rynku. O co tu chodzi? Dlaczego Nowy Rynek, Stary Rynek? Ponieważ w Toruniu istniało Stare Miasto, Nowe Miasto. I teraz wspomnę jeszcze jednej rzeczy. O, jest wycieczka, profesjonalny przewodnik. Że nie chcę rozwijać tematu poszczególnych tutaj na przykład zabytków zbyt szczegółowo, gdyż każdy z nich stanowi temat do osobnego filmu i tak też to będzie się działo, więc w dwóch słowach o wszystkim w kontekście filmu. Otóż Toruń powstał w tysiąc dwieście trzydziestym pierwszym roku, a w tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku powstało nowe miasto z nowym rynkiem. Stary Toruń to stary rynek. I te dwa miasta w zasadzie różne były oddzielone od siebie bramą. Gdzieś w okolicach wysokości ulicy Królowej Jadwigi, pod koniec ulicy Szerokiej, licząc Starego Rynku. I teraz nowy rynek został wyznaczony na planie kwadratu dziewięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt pięć metrów. Ciekawostką jest fakt, że od nowego rynku biegły uliczki ukośnie w stronę, względem stron świata, nie północ, południe, wschód, zachód, tylko troszkę na ukos. I po dwie uliczki w każdym narożniku. Z każdych czterech stron, ukośnych stron świata wyznaczonych przez nowy rynek.
Dodam jeszcze, że nowy ryn-, nowe miasto było bardziej rzemieślnicze, w odróżnieniu od starego miasta, które z kolei było bardziej handlowe. Oczywiście temat sobie kiedyś przy okazji rozwiniemy. Skoro nowe miasto i nowy rynek, to również nowy ratusz. Nie tak okazały jak nasz na starym rynku. Pierwotnie był oczywiście średniowieczny, dzielił się na trzy części. Część parterowa to handel, sukiennice to też było obok, które w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku niestety spłonęły i już nie zostały odbudowane. Pierwsze piętro to część administracyjna, sądowa, poddasze z kolei zbrojownia, a piwnica jak to piwnica, areszt i piwiarnia. Ze średniowiecznej budowli w zasadzie nie zostało nic prócz samych piwnic, czyli tam gdzie był areszt i wspaniała nie winiarnia, tylko piwniarnia. W szesnastym wieku poprawiono wieżyczkę na styl renesansowy i osadzono dzwon. Z kolei w siedemnastym wieku protestanci utracili wi-, widoczny tutaj kościół świętego Jakuba i na miejscu gotyckiego ratusza zbudowali swój własny kościół Świętej Trójcy. Wyburzyli między innymi strop między pierwszym piętrem a parterem i stworzyli wielką halę kościelną. Słuchajcie, a sukiennice, te handlowe, były właśnie tutaj, od wschodu. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku spłonęły, nie zostały niestety odbudowane. Mamy rok tysiąc osiemset trzynasty. Wojska rosyjskie ostrzeliwują Napoleończyków, którzy z dawnego ratusza gotyckiego i kościoła protestanckiego Świętej Trójcy zrobili sobie twierdzę. W wyniku ostrzału rosyjskich wojsk kościół został bardzo mocno uszkodzony. W dziewiętnastym wieku odbudowano ten kościół od podstaw, ponieważ nie dawał się totalnie do użytku. Między rokiem tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym a trzydziestym dziewiątym była tu cerkiew prawosławna przeniesiona obecnie na ulicę Podgórną, a z kolei w roku dziewięćdziesiątym czwartym powstała tu fundacja Tumult, organizująca między innymi festiwal Camerimage. Innym zabytkiem, kultowym wręcz, pokazywanym w filmie jest gospoda pod Modrym Fartuchem. To jest średniowieczna gospoda, powstała w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym dziewiątym, ale tu uwaga, ciekawostka. Jeśli wierzyć przesłaniom, że bywał tutaj Kazimierz Jagiellończyk, że był, to musiała powstać nie później niż w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym piątym, ponieważ Kazimierz Jagiellończyk po raz ostatni w Toruniu był w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym piątym. Później bywali tu jeszcze syn Kazimierza Jagiellończyka, Jan Olbracht, i największa niespodzianka, w roku tysiąc osiemset siódmym ponoć sam Napoleon Bonaparte.
Gospoda w okresie swojej świetności słynęła ze wspaniałego piwa oraz węgrzyn, czyli węgierskiego wina. Jej symbol, czyli fartuch, właśnie jest tutaj widoczny. W roku tysiąc siedemsetnym została przebudowana w stylu barokowym, czyli to jest obecna bryła. Z gotyku niewiele zostało, ale tak się dzieje z wieloma zabytkami tutaj na toruńskiej starówce. Od Iona. Widziana wielokrotnie właśnie w różnych ujęciach w czasie filmu. I tu ważna rzecz. Hotel Tivoli, w którym zatrzymali się główni bohaterowie filmu, Hotel Tivoli, to tak naprawdę miejsce, które dzisiaj zajmuje przypuszczalnie Centrum Taniej Odzieży. O, gdzieś tutaj. Czy ujęcia nagrywano rzeczywiście w tej kamienicy, czyli filmowym hotelu, czy w studio, tego nie wiem. I ostatni w arsenale moich noworynkowych ujęć Kościół Świętego Jakuba. Nie będzie to szczegółowa opowieść o kościele, ponieważ to jest ewidentnie temat na, os- na osobny odcinek. Dodam tylko z ciekawostek. Również widziano oczywiście w filmie. Powstał w czternastym wieku. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku spłonęła wieża, był tu ten duży pożar, który również zniszczył sukiennicę i wbudowano nową charakterystyczną wieżę w kształcie takich dwóch dachów. O właśnie, to są, to jeszcze pokażemy z innej strony. Kościół ma dwie cechy charakterystyczne. Jego ołtarz nie jest idealnie orientowany na wschód, ponieważ układ uliczek jest tak na skos. Jest orientowany na północny wschód, to jest jedna ciekawostka. Druga, ma bardzo charakterystyczną budowę w postaci łuków podporowych, co było bardzo częste, bardzo często wykorzystywane na zachodzie średniowiecznej Europy, a bardzo rzadko w Polsce. O tej budowie łukach podporowych opowiemy sobie przy okazji. O i właśnie to jest ta wieża w kształcie dwóch spadzistych dachów po pożarze w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku. Na razie o tym kościele tyle, również jest widoczny w paru scenach kultowego filmu Prawo i Pięść. Teraz troszkę zaimprowizuję pierwsza scena, w której pojawiły się, pierwsza scena po wjeździe tutaj do Torunia, czyli miasta Siwowo, tego porzuconego niby miasteczka niemieckiego. I kobiety idące właśnie z tym legendarnym wózkiem. I działo się to albo na ulicy Ślusarskiej właśnie tutaj, albo na ulicy Browarnej.
Po prawej stronie na rogu widzimy najstarszy lokal gastronomiczny w mieście.
I tutaj zobaczcie, to charakterystyczne bracia Schiller, majstrowie malarscy.
Gospoda pod Modrym Fartuchem, założona w tysiąc czterysta osiemdziesiątym
No, skate shopu nie było. I mam zgryz, która to uliczka. Jak już rozpracuję, to w napisach najwyżej podam
wieku przerobiona na styl barokowy.
dokładnie która. Albo Ślusarska, Czyli tutaj ten plener albo browarna. I tu szły te kobiety z tym wózkiem. To była jedna z pierwszych scen po wjeździe do Torunia, czyli miasteczka filmowego Siwowo, głównych bohaterów. Ulica Ciasna prowadzi od kościoła Świętych Janów, tutaj, dalej w kierunku, dojdziemy, to opowiem dokładnie w jakim kierunku i co tam jest na końcu. Mówiłem spichrze, czyli głównie do przechowania zboża, ponieważ Toruń był w strefie Hanzy, był bardzo mocny gospodarczo od średniowiecza do rozkwitu szesnastego wieku. I to widać, że to są spichrze wyraźnie gotyckie, gotycka cegła. O, na przykład tutaj. I to jest ta pierwsza część ulicy Ciasnej, ta szersza, czyli nie aż tak ciasna właściwie jak ma w nazwie. A teraz przechodzimy do drugiej części tej właściwej ulicy Ciasnej o trzymetrowej szerokości zaledwie, która miała znaczenie praktycznie komunikacyjne. I to jest właściwa ulica Ciasna, trzy metry szerokości i spójrzcie na te łuki odporowe łączące budynki spichrzów, spinające. Tu była pierwsza scena wjazdu, no druga właściwie scena wjazdu głównych bohaterów do Siwowa, czyli do Torunia. Pod tymi łukami jechała ciężarówka i wówczas i Gustaw Holoubek, i Wiesiek Gołas stali na plandece i spoglądali właśnie na majestatyczny Toruń, czyli filmowe Siwowo, przejeżdżając pod tymi łukami oporowymi. A ulica Ciasna prowadzi aż do bramy przy ulicy Podmurnej, bramy łączącej właśnie ulicę Ciasną z fosą zamkową, z fosą Zamku Krzyżackiego. W jednej ze scen jest pewne przekłamanie, ponieważ okazuje się, że niby w filmie ulica Ciasna łączy się wprost z rynkiem nowomiejskim, a nie łączy się, bo łączy się z fosą. No ale to był film. W scenie finałowej strzelaniny Gustaw Holoubek, czyli filmowy Kenik, biegnie tutaj właśnie do... wbiega w ulicę Ciasną i chowa się w jednej z bram. Myślę, że to była właśnie ta brama. A reszta rozgrywa się już we wnętrzu, no niekoniecznie w tym pomieszczeniu. W filmie jest taka scena, kiedy z radiowęzła niemieckiego dobywają się piosenki Komunikaty niemieckie. I wówczas tutaj główny bohater Koenig wraz z jedną z kobiet, właśnie od tego wózka, z pistoletem wpada do radiowęzła z impetem i to właśnie było przy tych drzwiach. Porównajcie sobie, to na pewno tu trochę się naszukałem, ale znalazłem. Jesteśmy na ulicy Podmurnej, która zaczyna się tutaj od prawie Wisły i ciągnie przez niemal pół, a właściwie ponad pół kilometra, aż do hotelu Polonia. Najdłuższa ulica w całym Toruniu, dwa razy dłuższa niż główny deptak Szeroka. Mur, który widzicie, to był mur obronny oddzielający Stare Miasto od Nowego Miasta, czyli ulica Podmurna jest ulicą graniczną między Starym a Nowym Miastem. Tutaj też, nie mówię jak, że akurat w tym miejscu dokładnie, były rozmieszczone kramy rzemieślnicze. Była to ulica bardzo rzemieślnicza. Tutaj rzemieślnicy różnych maści, różnych specjalizacji mieli swoje warsztaty. I w czasie prac archeologicznych udało się odkryć fundamenty tych kramów. Tu za niedługo w tym miejscu przecinamy ulicę Szeroką i Podmurna ciągle się, ciągnie się tam dalej. Teraz z kolei przecięcie z ulicą Szewską i jeszcze, jeszcze dalej. Kończy się tu przy hotelu Polonia, ale tu jesteśmy od zaplecza, niedawno, niedaleko jest plac teatralny. To jest koniec ulicy Podmurnej i uwaga, tu są dwie baszty. Baszty, czyli takie strażnice, strażnice forteczne. Za dużo nie pokażę niestety. Mamy remont. I jest jeszcze jedna baszta. I to jest właśnie ta baszta, ostatnia od tej strony. W dziewiętnastym wieku przerobiono na spichlerz, ale tutaj użyto żurawia do załadunku towarów. Tego żurawia już pewnie nie ma. Baszty są częścią fortyfikacji średniowiecznych. Przy okazji w tej baszcie, tej z żurawiem, znajduje się Towarzystwo Miłośników Torunia, czyli jak najbardziej do tematu. I teraz uwaga, nagrywam trochę od końca, bo pierwsza scena przy wjeździe do, do Torunia rozegrała się w tej bramie ciemnej tak zwanej, a ja nagrywam ją na końcu. Brama ciemna powstała w dziewiętnastym wieku jako część fortyfikacji pruskich. To jest ten otwór po prawej przy chodniku. Drugi otwór został wybity już jako otwór do przejeżdżania w latach międzywojennych, więc on jest jakby historycznie mniej istotny. Tu Wisła, tu właśnie jechali i wjeżdżali tą bramą ciemną. I uwaga, to tak naprawdę to były wrota, zamykane normalnie wrota. Taki był zamysł fortyfikacyjny, a tu nawet widać zawiasy. Oczywiście wrót nie ma, brama pozostała.
No częściowo oczywiście. Z tym drugim przebitym otworem. Nawet troszkę zarosło. Nazwy nie wytłumaczę. To już ostatni klaps, jeśli chodzi o ten odcinek. Zachęcam jeszcze raz gorąco do obejrzenia tego filmu, posłuchania tej kultowej melodii. Nie udało mi się tylko rozpracować ostatniej sceny z beczkami, to sobie zobaczycie, będziecie widzieli, o co chodzi. Ale scena nagrywana była w pomieszczeniu i tego pomieszczenia nie rozpracowałem, ale też nie, zapomnij, nie zapomnijmy, że Prawo i Pięść było nagrywane poza Toruniem również w Chełmży, w Ciechocinku i przypuszczalnie w Koronowie. Pogoda wpisała się jak najbardziej w konwencję filmu, jest ponura, taki jak ten zamysł artystyczny tego filmu. Końcówkę nagrywam tutaj w fosie Zamku Krzyżackiego i słuchajcie, anegdota zwyczajowa, napisałem życie przed chwilą. Otóż pęcherz tak mocno mnie przycisnął, że mówię sobie, no co teraz, jestem na starówce, patrzę, toj toj. O, mówię, no zbawienie tu moje, jak wpadłem tam, to zaczęło lać. To tak lało, że byłem zmuszony w tym toj toju spędzić przynajmniej kwadrans, a tam ani jak spłukać. I w tych zapaszkach niestety ponad kwadrans przesiedziałem. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.